Witam was, moi drodzy, z pokładu Fireblade'a. Dobra. <laughs> Więc witam was ogólnie, moi drodzy, z pokładu Hondy Fireblade tysiąc R R. E, przepraszam, C B R tysiąc R R Fireblade S C pięćdziesiąt siedem A, rocznik dwa tysiące cztery. No więc, moi drodzy, pierwsze wrażenie, prowadzi się fajnie. Wydaje się duży byk, a tak naprawdę prowadzenie, podobnie jak w moim, luźniutko wszystko fajnie chodzi. No, pozycja za sterami na pewno wygodniejsza niż w moim, co nie jest jakimś wielkim osiągiem. No to Koda ma plecak na dupie, mam nadzieję, że on nie zleci, ale nie, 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 nie wygląda, żeby miał zlecieć. O, to jadę litrem. <laughs> To chyba jeden z najpopularniejszych w Polsce egzemplarzem. Na gumach lepiących jak skurczysyn, tak jak czuję, w porównaniu z moimi kartoflami drogowymi. Ogólnie Koda ma znacznie wyżej podnóżki. Aż nie będę przecież mu przestawiać niczego, jeżeli jadę tylko się chwilę przejechać. Hamulce fajnie chodzą. <laughs> Jak to śmiesznie wygląda tym moim. Nie wiem dlaczego pierwszą myślą jakiejkolwiek osoby, jak tylko wsiądzie na mojego sprzęta, to jest pierwsze słowa to jest o kurwa. Strasznie duży jest przełącznik zmiany biegów. Ale fajnie się jeździ. Znaczy czuć, że to litr, więc to nie ma jakiegoś tam... Jeśli chodzi o taką właśnie poręczność, to prowadzi się lekko, ale no czuć, że on swoje waży niestety. Dzień dobry. I tak, wracamy właśnie sobie teraz z Radomia. Ogólnie trochę pojeździliśmy. Koda zaliczył glebę. Mi się za pierwszym razem udało na szczęście bez. A fajnie, na pewno ten bak tutaj mniej przeszkadza niż u mnie, bo u mnie jest ten, ten, ten cały tutaj niby tankpad zrobiony fabrycznie, dolepiony od razu do baku, a tutaj jednak jest fajnie, bo to na spokojnie, na miękko się siedzi, można się położyć i nic tutaj nie uwiera w brzuch.
Bo mój niestety jest trochę mniej wygodniejszy na pewno. I fajnie się siedzi, jest w miarę wyprostowana pozycja, nawet jak on ma teraz podni- obniżone klipony niefabryczne. I tak czy siak jest lepsza pozycja, jeśli chodzi o taką wygodę niż u mnie. Mała zmiana prowadzenia. Na pewno bardziej płynnie przyspiesza. Ale jak ja w sumie go ogarniam, to myślę, że osoba z podobnym doświadczeniem jak moje, to też ogarnie bez problemu. Tak jak patrzę, osiągi porównywalne z moim, tylko że ja tutaj dochodzę do maks sześciu siedmiu obrotów, sześciu siedmiu tysięcy. I jest podobnie jak na moim. O, jak ładnie. A tak optycznie, tak jak jechałem za Kodą moim, a on jechał swoim, to optycznie mój motocykl jednak jest mniejszy z tyłu. Tak jak on na nim siedzi, siedzi jak patrzę. Jeszcze zauważyłem jedną rzecz, że jak się puści gaz, są straszne wibracje całego motocykla. Aż coś tu bzyczy. Nie wiem co, czy, czy szybka, czy nie szybka. Aż tą trasę wyremontowali, to kiedyś było... To kiedyś był taki syf. Teraz jest pięknie. Oko? Oko? O Jezu, jak u mnie się trzęsie ta tablica. Ja pierdyle. Fajnie, podoba mi się. Tylko mi się nie podoba to, że jak się... O, widzicie, dotknie gazu, to tak strasznie szarpie. Nie ma takiej... Nie wiem, może mam za niski bieg, ale dosyć mocna reakcja jest na ten gaz. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o jazdę. <laughs> Trzymajcie się, dzięki, hej. Koda już ma dość. <laughs> O.
Od samego wyjazdu. Od samego wyjazdu od Kozienic.
Nie słyszę?
Mówię, że od Kozienic masz rezerwę, nie wiem, ile on pojedzie.
No, z pięćdziesiąt kilometrów max około, ale lepiej...
No to od, od, od ja na niego wsiadłem, to jest na rezerwie.
No to lepiej, na, to, to lepiej zalać.
Ale powiem ci, że śmieszny jest.
<laughs> Dlaczego śmieszny?
Znaczy powiem ci, że jest wygodniejszy teraz od mojego, bo teraz ja na...
Nie, twój jest wygodniejszy, mi się lepiej na twoim siedzi.
Ten jest wygodniejszy?
Tak, tylko że jak siedzisz na kaczuchę, jak siedzisz tak, że masz przód buta na Jeżeli wiesz, siedzisz tutaj czubkiem buta na tym, no to twój jest mniej wygodny, to się męczą nogi, bo mój jest do tego dostosowany, a u ciebie jak się siedzi tak wiesz, że masz tutaj podnóżek, to spoko jest.
Tylko że widzisz, on jeszcze jakby miał kierownicę wyżej, to jest wtedy jeszcze wygodniejszy, nie?
Nie, ale...
On wcześniej miał kierownicę tutaj, że mogę się normalnie wyprostować i był zajebisty.
Ale strasznie szarpie, jak gazu się dodaje u ciebie. Więc ogólnie będziemy sobie tutaj dalej spokojnie jechać, podróżować. Serdecznie was wszystkich pozdrawiam. No i w sumie już po dłuższej przejażdżce będę mógł powiedzieć jakąś opinię ogólnie, co myślę o tym sprzęcie. No teraz to tylko takie pierwsze rzeczy, które mi się rzucają w oczy. Więc dzięki wielkie, trzymajcie się, hej.